Jestem tu dla Ciebie. Gdy pośród chaosu, strachu, dramatu przyjdzie Ci dziś stać, to wiedz, że dobrze jest, że w porządku jest. Być może przyjdzie Ci odczuwać ostatnimi czasy dużo więcej smutku niż zwykle. To także wiedz, że w porządku z Tobą wszystko jest. Ufaj głęboko odczuciom swego ciała, puszczaj to, co chce wyjść na powierzchnię i pamiętaj jedno, naprawdę nie jesteś sam. Mimo że wokół ciebie ludzie będą żyli wciąż tak samo, jak zwykle ich widziałeś dotąd i będziesz próbował ty sam być podobnym do nich w zwyczajach, podobnym w myśleniu i robieniu, to wiedz już dziś, na marne pójdą próby wpasowywania się. Być może będziesz próbował szukać, kto podobne odczucia ma do twoich. Na darmo szukać je wśród tych, których już dobrze znasz. Mimo to ufaj sobie. I być może poczujesz, jak bardzo samotnie się czujesz z tym wszystkim. Tyle teraz w tobie się dzieje, tyle chciałbyś z jednej strony komuś tam opowiedzieć. Zasób coraz większy odkrywasz w sobie, niczym studnia bez dna. Przelatują wspomnienia, wszystko jakby nabiera innych kolorów. Dostrzegasz więcej, czujesz w tym coś więcej. Łączy się informacja w tobie, o tobie, jakby w całość. Powolutku robisz się coraz śmielszy w sięganiu głębiej, schodząc w dół wnętrza siebie. Opadają kurtyny, odchodzi iluzja, a ty znów jakby stoisz sam. Wokół burza, w tobie jakby cisza. Tam hałasy, a tu spokój. Oddech za oddechem, doświadczenie za doświadczeniem. Coraz śmielej kroczysz, pewniej się w tym wszystkim poruszasz. Oswoiłeś się z zaufaniem do samego siebie. Przestało zależeć ci na tym, jakim widzą cię inni, jakie mają swoje zdanie lub w czym najchętniej chcieliby cię zobaczyć. Jeszcze gdzieś chwilowo idziesz za róg drzwi pokoju i łkasz. Krople płyną po twarzy, bo coś jeszcze zabolało w środku. Resztki odpadają, muszą wyjść te schowane lęki, jęki, bóle, krzywdy pochowane. I masz ku temu okazję. W tym wszystkim naprawdę nie jesteś sam, choćby jakby to tak na pierwszy rzut oka wyglądało. Idziesz ku życiu, choć jeszcze trochę czujesz, jak w środku się zapadasz, jeszcze jakbyś kruchym był, tak bardzo wrażliwym. Czujesz, jak coś płynie przez ciało. To twoja energia płynie do ciebie. Pomaga ci, zasila cię i jedno pragnie powiedzieć. Jestem. Jestem tu dla ciebie.
Czemu tak wiele smutku dziś odczuwam na tym świecie? Czemu tak dużo smutku i ponurych min? A dusza woła dziś, woła dziś, woła dziś. Obudź się, człowieku, obudź się, człowieku, na piękno tego świata, że aż słów, że aż słów dziś brak. Chodzi, chodzi, puka do twych drzwi, trzęsa, trzęsie tobą dziś i potrząśnie mocno tak. Obudź się, człowieku, dziś, obudź się, człowieku, dziś, bo piękno tego świata, piękno tego świata może być. Tyle potencjałów jest, na tym świecie błąka się. Wolnym być, och tak, wolnym być dziś chcesz, lecz uśpienie jest, a tak pięknie może być, bo tak pięknym ten świat jest. Jesteś dziś o kroku swych własnych drzwi, wnętrza świat otwórz dziś, otwórz dziś.